Niech rozpocznie się slawistyczne Q and A. Co lubię w studiach slawistycznych? Spośród tysiąca zalet na pewno muszę wymienić kameralną atmosferę na zajęciach, pięcioro zajęć z języka w tygodniu na pierwszym roku, grupę na Facebooku Slawistyka U J, która jest świetną platformą wymiany wiedzy wszelakiej studentów, doktorantów i prowadzących. I Jelenę Perišić, naszą lektorkę języka serbskiego, też bardzo lubię. Co przeżyłam lub osiągnęłam dzięki slawistyce? Podróże i przyjaciele to są chyba największe osiągnięcia i przeżycia. Mój zespół pieśni tradycyjnych Łada, ogromne osiągnięcie i przeżycie. I wierzę, że najlepsze jeszcze przede mną. Co wiedziałam o Serbii, zanim zaczęłam studiować serbistykę? Spośród tych absolutnie najważniejszych informacji: rakiji nie pije się na hejnał, lecz sączy z klasą. Serbia nie ma dostępu do morza. Yy, oj, znałam też fajny łamaniec językowy, czyli brzalicę četiri čavčića na čunčiću čučeći ciuču. Który wyraz w języku serbskim podoba mi się najbardziej? Yy, mam dwa ulubione wyrazy. Pierwszy pochodzenia słowiańskiego, czyli ljuljaszka, huśtawka, a drugi pochodzenia perskiego, czyli dzierdan, co znaczy naszyjnik z monet, element tradycyjnego stroju ludowego. Moje najsympatyczniejsze slawistyczne wspomnienie pochodzi z września zeszłego roku, kiedy w drodze na górę Mirocz w górach wschodnioserbskich spotkałam pięcioosobową grupę turystów w przedziale wiekowym tak czterdzieści siedemdziesiąt lat, którzy godzinami opowiadali mi historię swojego życia, swoich lat szkolnych, swoich lektur szkolnych, które ja czytam teraz. Przesympatyczne wspomnienie. Moja największa slawistyczna wpadka w sumie pochodzi z tej samej wrześniowej podróży, kiedy chcąc podziękować starszej pani, u której wynajmowałam pokój za pyszne regionalne śniadanie, powiedziałam zamiast hvala domaćice, co oznacza dziękuję gospodyni, hvala gospodice, czyli dziękuję panienko. I chyba była zmieszana, ja jeszcze bardziej. Jakoś to przeżyłam.